No, rozmawiamy właśnie przed budową z Ytong Panel S W E z najbardziej profesjonalną firmą wykonawczą B D K Budownictwo, z dużym doświadczeniem, jeżeli chodzi w ogóle o nasze płyty Ytong Panel do ekspresowego montażu ścian działowych. Ale od pewnego czasu Norbert też zaczął montować właśnie nasze płyty Ytong Panel S W E. Powiedz Norbert, jak się montowało? Co możesz powiedzieć, czy nasz materiał się tutaj sprawdził w tej gru-, w tej grubości, czy wszystko poszło ok z Twojej perspektywy jako profesjonalisty?
Tak, jak najbardziej. Wszystko było tak, jak się należy. Pierwszy dzień, wiadomo, poświęciliśmy na pierwsze warstwy. Poświęciliśmy cały dzień, więc zrobiliśmy je bardzo dobrze. Drugi dzień montażu, bardzo fajnie nam się te wszystkie płyty montowało. Nie zmęczyliśmy się za bardzo.
No i w tle za nami Twój nowy nabytek, tak, mini żuraw budowlany.
To tak koncepcja moja taka była, żeby właśnie zniwelować koszty i wymurować to małym żurawikiem. Wczoraj testowaliśmy go, testy wyszły super. Kolejną inwestycję zrobimy całą tym małym żurawikiem. Przez to, że mamy ten mały żuraw, nie mamy presji czasu z wynajmem dużego żurawia.
Ile czasu dłużej musielibyśmy murować tę ścianę z tylko małym żurawikiem?
Znaczy, najpierw trzeba wynająć kogoś, kto nam rozładuje materiał i trzeba go w odpowiedni sposób ułożyć na płycie.
Mhm.
Bo dochodzi nam tutaj logistyka, yy, pozioma materiału, mamy specjalne wózki, paleciak.
No tak. Mhm. Mówimy o tych małych żurawiach. Te żurawiki mają udźwig dwieście czterdzieści kilogramów, ewentualnie trzysta do pięciuset, jeżeli byłyby to mini żurawie typu Lismak. Nasze płyty ważą do około dwustu kilogramów, czyli spokojnie możemy faktycznie tymi drobnymi, małymi mini żurawiami montować te elementy. No przy czym, tak jak Norbert powiedział, no ważne jest przygotowanie sobie placu budowy, odpowiednie rozłożenie płyt.
Tutaj najcięższą płytę, jaką mamy, to dwieście czterdzieści kilogramów. Żuraw, mini żuraw bez problemu sobie z nimi radzi.
Najszybciej murujemy żurawiem budowlanym tradycyjnym czy też H D S-em. Wtedy parter wykonujemy w ciągu jednego dnia, tudzież możemy wykonać nawet do stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych powierzchni ścian w ciągu jednej dniówki, według tego, co mamy w naszych materiałach technicznych pokazane. Natomiast jeżeli nie mamy presji czasu, a mamy, domo-, mamy swój mini żuraw czy innego typu urządzenie, możemy sobie tę pracę po prostu rozplanować inaczej i, i zrobić to w dogodnym dla nas tempie, ale i tak zawsze będzie bardziej szybko i efektywnie. Czyli efektywna budowa tak czy inaczej zawsze wygrywa.
No i jeszcze to była nasza pierwsza inwestycja, chłopacy pierwszy raz widzą ten materiał. Tutaj instruktor z Xelli również przyjechał i moich chłopaków przeszkolił, pokazał, jak on to montuje, więc to też było tak, że przecierali, chłopacy przecierali szlaki.
No tutaj możemy nadmienić, że zawsze na każdą budowę, niezależnie od sytuacji, nasz dział techniczny podjeżdża, w sensie dojeżdżają nasi doradcy serwisowi, którzy przeszkolą, pokażą, jak działać w tym materiale, przywiozą niezbędny sprzęt i nadzorują ułożenie dużych elementów.
Zawsze jak zaczynamy taką budowę, to oczywiście ja podjeżdżam, tak umawiam się z wykonawcą czy też z inwestorem, przyjeżdżam na samą warstwę startową, żeby tutaj też zweryfikować, zobaczyć, czy wszystko jest prawidłowo poukładane, czy tutaj ta jakość jest zachowana, żeby nie było potem problemów z dalszym układaniem płyty S W E. Potem na następny dzień, jak jest dźwig już na budowie, no to zaczynamy wspólnie tą pracę. Oczywiście ona polega z mojej strony na tym, że ja nadzoruję i patrzę, czy wszystko jest dobrze wykonane, żeby ta praca przebiegała szybko, sprawnie. Oczywiście też przywożę sprzęt do zaczepiania płyt S W E, tak, także tutaj mamy, mamy te narzędzie typu Halfen.
Jeżeli ktoś potrzebuje, chce spróbować naszych innowacyjnych systemów wielkogabarytowych jak Ytong Panel, czy płyty stropowe, czy dachowe, nie ma się co obawiać. Przyjedziemy, pomożemy, nauczymy i na pewno budowa będzie wykonana perfekcyjnie. Twoja firma generalnie może nie jest na rynku bardzo długo, ale że tak powiem, wywodzisz się z Xelli.
Wywodzę się z Xelli, zajmujemy się montażem ścian z dużych formatów, tak jak Silka Tempo, yy, tak jak tutaj Ytong Panel S W E, ale specjalizujemy się w ściankach działowych w G H-tach.
Norbert ma firmę, która też będzie z nami z Xellą współpracowała w ramach naszego Construction Services, czyli tam, gdzie sprzedajemy materiał łącznie z usługą montażu. Norbert będzie jedną z naszych firm, która będzie świadczyła tego typu usługi, czy to w zakresie montażu Ytong Panel, czy Ytong Panel S W E, czy właśnie Silka Tempo. Norbert pracował u nas, teraz pracuje na własnej działalności, także cieszymy się, że ta współpraca będzie dalej funkcjonowała. Dalsze przedsięwzięcia są, są możliwe, z czego się bardzo cieszę.